Kolejny odcinek z natury. Jesteśmy nad bagnami, za młynkiem. Tutaj przychodzą zwierzęta, gaszą swe pragnienie. No tak, woda, bez wody zginiemy. Stąd też kolejna prośba, aby modlić się o deszcz. Na naszej gleby, na naszej ziemi gleby są naprawdę suche. Pustynieje Polska. A dzisiaj Jezus zabiera nas nad Jezioro Galilejskie, Tyberiadzkie, inaczej mówiąc. Czytamy opis rozmnożenia chleba, nakarmienia tłumu nad tym jeziorem. Jezus czyni wielki znak, co opisał święty Jan, apostoł, ale też święty Marek też zapisał o tym, że w tym miejscu było tylko do dyspozycji 5 chlebów, 2 rybki. No i rzeczywiście Pan Jezus tego uczynił wielki znak. Jest takie miejsce w Ziemi Świętej, Tabgha, którą się opiekują niemieccy benedyktyni. Heptapegon to jest 7 źródeł, stąd ta nazwa Tabgha, ona dotarła do tej dzisiejszej rzeczywistości. 7 źródeł, no tam wybijały ciepłe źródła, też dużo ryb było w tamtym miejscu. Co znaczy, jak jest Jezus i co znaczy, jak On daje chleba, nasyca w obfitości. No spełniają się te słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jak jest Jezus i oddasz Mu wszystko, nawet jeżeli to jest takie marne 5 jęczmiennych chlebów i 2 ryby, to i tak On z tego potrafi uczynić wielkie dobra, wielkie rzeczy. Więc nic nie pozostaje, jak tylko oddać Mu siebie, swoje życie, swoje serce i On wystarczy, Jezus wystarczy i to, co mamy. Zostańcie z Bogiem. Chrystus zmartwychwstał. Pozdrawiam.